Siemano, witam was w kolejnym odcinku Fresh Newsów. Dzisiaj pogadamy sobie o 3DS-ie, Bulletstormie, a także dowiecie się coś na temat edycji kolekcjonerskiej Duke Nukem Forever. Mamy niezbyt miłą wiadomość dla fanów Warhammer Online. Niestety dojdzie do kolejnego zamknięcia następnych serwerów do Warhammera. Nie jest to może dość duża ilość maszyn, bo tylko 3, jedna w Europie, dwie w Ameryce, ale świadczy o tym, że gra nie najlepiej radzi sobie na arenie MMORPG-ów. Producenci oczywiście zapewniają darmowe transfery kont. Migracje rozpoczęły się 9 lutego, zaś wyłączenie serwerów odbędzie się 3 tygodnie później, czyli 2 marca. Premiera Bulletstorm zbliża się wielkimi krokami, więc coraz więcej ciekawych informacji się pojawia. EA poinformowało, że osoby, które zamówią Bulletstorm Limit Edition z EA Store, otrzymają zupełnie za free grę Shank. Jest to ciekawa propozycja, gdyż nie jest to byle jaka gra i zebrała ona naprawdę dobre noty. Warto! Wiemy już, z jakimi tytułami wystartuje 3DS, a jeżeli ktoś zastanawiał się nad tym, czy warto zakupić tą mobilną konsolę, chyba w tej chwili przekona się, że warto. Startowymi tytułami są Pilot Wing Resort, Super Street Fighter 4 3D Edition, The Sims 3, Pro Evolution Soccer 2011 3D, Lego Star Wars 3 The Clone Wars, Ridge Racer 3D, Super Monkey Ball 3D, Samurai Warriors Chronicles, Asphalt 3D, Tom Clancy Ghost Recon Shadow Wars, Tom Clancy Splinter Cell 3D i Rayman 3D.
What's wrong with a man liking what he does for a living?
Ubisoft zapowiedziało kolejną część słynnej gry Techlandu Call of Juarez. Niestety w tym przypadku fani Dzikiego Zachodu będą zawiedzeni. The Cartel przesunie się o parę ładnych latek do przodu, czyli do czasów współczesnych. Deweloperzy zapewniają, że będzie to gra akcji z wciągającą historią, a jednocześnie zaskakującą i odważną. Ja od siebie powiem tak. Zobaczę, uwierzę.
You're enjoying this a little too much, Ray.
Ostatnimi czasy w sieci zrobiło się dość głośno o tym, jakoby kontynuacja gry Borderlands miała powstawać. A to za sprawą wywiadu, jakiemu udzielił serwisowi VG247 Randy Pitchford. W wywiadzie padły słowa, że musi on poświęcić swój czas nie tylko Duke Nukem Forever, ale także Borderlands 2. Jednak już kolejnego dnia Pitchford sprostował swoje słowa, mówiąc, że to był tylko żart, a Borderlands 2 nie ma i nie było. A moim zdaniem coś jednak jest na rzeczy i koledzy z Gearboxu coś już kombinują. Z Activision przybyły do nas dość smutne informacje. Otóż ostatnimi czasy doszło tam do pewnych zawirowań, które w rezultacie zakończyły się zawieszeniem True Crime, Guitar Hero i DJ Hero, a także porzuceniem serii Tony Hawk. Jednak w tym zamieszaniu pojawiło się światełko. Acti postanowiło wskrzeszyć Spyro. Skylander Spyro Adventure będzie typową platformówką, lecz na temat samej gry nie wiemy zbyt wiele. Wiemy za to, że do gry będą sprzedawane figurki inspirowane światem Spyro. Po zaopatrzeniu się w takową będziemy mogli postawić ją na specjalnej podkładce, dzięki której wyeksportuje ona wirtualny obraz figurki do gry i stanie się ona głównym bohaterem. Premiera gry planowana jest na ten rok. Stalowe jaja. Nie, nie jest to tytuł filmu dla dorosłych, a nazwa edycji kolekcjonerskiej dla Duke Nukem Forever. Po sieci fruwają zdjęcia tejże i z tego co widać szykuje się niezła gratka dla kolekcjonerów. W paczce znajdziemy m.in. figurkę Duke'a, karty do gry, kości, żetony, komiksy, książkę z grafikami koncepcyjnymi itd., itd. Cena jak na razie nieznana. To wszystko. Na koniec jak przystało, premiery. W tym tygodniu zadebiutuje Majesty Anthology, Skyscraper Simulation i Marvel vs. Capcom 3. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!